Las, Woda, Blues, szesnasta edycja. Zapraszamy. Który raz na festiwalu? Przedstaw się jeszcze.
E, nazywam się Grażyna Paterczyk. Na festiwalu tylko nie byłam pierwszym.
Dobrze.
Czyli rok w rok dla klimatu, dla ludzi, dla przyjaciół, no i oczywiście dla organizatorów.
Dobrze. Czy chciałabyś może y, powiedzieć coś na temat tego festiwalu, y, wspomnienia, y, powiedzieć, dlaczego tutaj jesteś, jak to się stało, że się znalazłaś na tym festiwalu, co spowodowało, że tutaj y, uczestniczysz?
A ma być na poważnie czy śmiesznie?
Może być śmiesznie.
<laughs> Nie no, postaram się tak y, y, pół na pół. E, kto zna to nazwisko, to wie, że mm, byłam żoną organizatora wielu koncertów, współorganizatora wielu festiwali bluesowych. I tak ten klimat, w to towarzystwo festiwalowe i muzyczne weszłam głębiej, ponieważ poznaliśmy się w ogóle na koncertach bluesowo-rockowych. Właśnie ze względu na to, czym się zajmował Zdzisiu, przybyliśmy, tak, przybyliśmy tu na ten festiwal drugi z kolei, bo pierwszy jeszcze nie był tak nagłośniony, nawet nie za bardzo wiedzieliśmy, że będzie.
Połączyła was.
Podobnie jak wiele innych festiwali, nie będę tu nazw wymieniała, ponieważ nie będę lokowała produktu, prawda?
Dobrze, to ja chciałem się jeszcze spytać, yy, wrócić do czasów, do początków. Co powodowało po pierwszej emisji, co takiego spowodowało, że później przyjeżdżaliście na następne edycje? Co mogłabyś o tym festiwalu powiedzieć?
No przede wszystkim klimat, atmosfera, rodzinne traktowanie się nawzajem. Nikt nikogo palcem nie wytyka, nikt o nikim źle nie mówi. Organizacyjnie co roku perfekcja coraz większa. No i artyści, którzy tu przybywają, głównie polskie zespoły, a nie jest to łatwe, bo na festiwale zaprasza się z gorszych, jak gdyby, nie, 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 nie obniżając wartości zagranicznych zespołów, ale te, te z klasy niższej, a tutaj są z polskiej klasy wyższej i to też mi się podoba.
Dobrze, to y, przedstaw też y, naszym y, widzom, y, w którym roku zmarł twój mąż i, i powiedz coś, przybliż trochę ideę, bo to jest wspominany y, na głównym, y, głównej scenie, zawsze jego twarz możemy wspominać.
Tak, możemy. E, Zmarł e, To będzie anegdota rodzinna. Zmarł dziewiątego września dwa tysiące piętnastego. Dzisiaj już mogę spokojnie o tym mówić. Z synem poszliśmy do zakładu pogrzebowego. Okazuje się, że, bo życzył sobie mąż kremacji, okazuje się, że nie ma w terminie najbliższym, że pierwszy wolny termin będzie szesnastego września. Wtedy y, oczywiście takie emocje były związane z przygotowaniami do pogrzebu i ze śmiercią męża. Nie pomyślałam o tym, że on sobie załatwił w Polski Dzień Bluesa pogrzeb. E, pogrzeb był bardzo fajny, no, jak mo-, o ile można o pogrzebie, że fajny powiedzieć, prawda? Świat muzyczny się zjechał, koncertowanie było, ksiądz, y, innego księdza posłał na pogrzeb, który miał następny być, został z nami przy grobie, prawie że e, bujania się w rytm muzyki było wspomnienie. I ludzie, którzy przychodzili, się pytali, co za znakomitość zmarła, że takie tłumy.
To jeszcze jakbyś mi mogła powiedzieć, yy, przywołać jakieś wspomnienia z tego festiwalu, na który przyjeżdżasz, coś, co ci tak utkwiło w pamięci.
E, to już było wczoraj odczytane w sumie na scenie. Mnie jest trudno wyłapać przez tyle lat, przez te piętnaście, szesnaście lat, coś konkretnego, innego niż wydarzenie związane oczywiście ze mną i z mężem. A, ponieważ tak jak pisałam i czytane było, mąż no, chorował długo. On się do tego nie przyznawał, walczył cały czas. To nie był rak, to była choroba dziwna, płucna i tak dalej. I zdarzyło się tutaj, że miał taką już zapaść i brak oddechu, że wezwaliśmy karetkę. Zdzisiu mówi, tylko niech nie podjeżdża pod ośrodek, ponieważ mówił, że ma astmę. No taki był Zdzisiu. Przyjechała karetka, pielęgniarze mówią, ratownicy medyczni mówią, prosimy do karetki, wieziemy pana natychmiast do szpitala, saturacja, wszystko tam, wyniki bardzo kiepskie. A on mówi, że on nie pójdzie, to słuchajcie, ja nie pamiętam już nas tych leków, bo to już jest prawie dziewięć lat. Podacie mi w żyłę to, doustnie to, zrobicie mi takie badania, takie, z instruktażem, tak, godzinę w karetce, no się zgodzili, bo on powiedział, że on nie pojedzie, podpisał odmowę do szpitala.
Czyli z instruktażem to było.
Zgodzili się, zagadał ich o bluesie i o swoim życiu muzycznym. Po godzinie wychodzi i się pyta, a wy co tu się tak zamartwiacie? Przecież ja nie umarłem, ja się żywcem nie dam. Gdzie jest moje piwo? <laughs> I bawimy się dalej.
Tak, niesamowite wspomnienia. Jakbyś mogła powiedzieć, czym jest dzisiaj dla ciebie festiwal? Yy, czym, czym będzie następny festiwal za rok, za dwa?
Ten festiwal zawsze będzie powrotem do rodziny.
Zawsze będzie i dopóki zdrowie, siły mi pozwolą na to, na pewno będę przyjeżdżała, tym bardziej, że y, Łapińscy i ich przyjaciele, tu or-, współorganizatorzy, ludzie, którzy pomagają, y, po śmierci Zdzisia się tak mną zaopiekowali, że nie dali mi się zamartwiać. Y, gdzieś tam wspólne wycieczki, wyjazdy i, i tutaj zapraszana byłam i dostałam od nich ogromne wsparcie. Także dla mnie to jest rodzina.
Dziękujemy Ci. Możesz jeszcze zaprosić fanów na ten festiwal. Jeszcze parę dni trwa edycja szesnasta.
Oczywiście zapraszam wszystkich do Radzynia, ośrodek Wratislavia. Klimat, atmosfera, pogoda i właściciele.
Nie bójmy się.
Wspaniale.
Dokładnie.